Nie wychodź, chodź tu, chodź.
Wychodzę już od niego.
No i mówiłem, kurwa, 16 minut, tyle co mówiłem, więc o co chodzi.
Dawaj, dawaj.
No musiałem panią przepuścić.
Tak? Ja widziałem co.
Tak.
Zaraz to nagram wszystko i zobaczysz.
Nie jestem takim chamem jak ty.
Małżonka zobaczy w telewizji.
No ten tego. Nie zaczynaj, bo łokieć wejdzie. Nie zaczynaj, bo łokieć wejdzie.
Nie można mieć przełożonego. Ty!
Przełożony to zaraz będziesz, ale przez kolano.
Szefie, kocham cię.
Ojoj, dziękuję.
Zrobiłem dla ciebie specjalnie. Takie proszę o to serce. O.
No i na wizji powstaje nowa parka. Jo, pojechali?
Pojechali!
Poczekaj, poczekaj, postaw to.
Kurczę! Weź nie pal w nowym busie, kurczaki.
Dobra.
Proszę pania, dobry dzień będzie, dobry! Ludzie dzwonili, że wanna żeliwna jest. Remek, zawracaj, nie widziałeś złomu?
Trzeba uciąć, bo słabo ucięte.
To jest za ciężki, to ogień, dawaj, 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 prawo, lewo! Tu mamy jakieś wielkie drzwi podobno. Jakąś bramę czy coś. Zobaczymy, czy nam wejdzie, czy trzeba przeciąć, na szczęście palniki wziąłem.
Jak od bramy powinny wejść, chyba że to będzie jakaś wielka brama.
Nie wiem, nie widziałem. Tak, słucham. Jeszcze raz. Jak to nie ma? No kurczę, to mogli mi dać znać, no. No bezdomni nikt by tego nie zabrał. Człowiek, zabrane drzwi. Zaraz podjadę.
<laughs> Wyobraziłem tych bezdomnych jak stoi.
Co?
Wyobraziłem sobie tych bezdomnych, jak idą sobie z tymi drzwiami.
No tak.
<laughs> Kurde, drzwi tam na 3 metry, 4.
Na tą budowę, znaczy na budowę, na ten złomowiec obok pewnie.
Nie wynieśliby.
No tak. Ale to trzeba koparką by, albo tym.
Jak tam, Remciu?
No dobrze.
A ty, Rafciu, znowu kawcie.
Od czegoś trzeba zacząć. Ja zawsze zaczynam od kawy.
Jedziemy na Sadybę, panowie. Na Sadybie mamy trochę złomu. I na Włochach tam u mojego kolegi też złom, jakaś wanna, nie wanna, leży przed kontenerem. Będzie trzeba załadować. I dzisiaj do Rafałka. No to jak tam, Rafciu?
Bardzo dobrze.
Jak to bardzo dobrze.
No bardzo dobrze, no.
Za robotę byś się wziął.
No zaraz dojedziemy.
Ile mamy?
Nie wiem, <laughs> no z 15-20 minut tam przyjdzie.
A to nie wiesz, to pisz nawigację. Chłopie.
A jaki tam był adres?
<laughs>
No kurczę, nie...
Bo ja wiem gdzie jechać, wiem gdzie jest Goraszewska, no to...
No to go, no to jaki był? <laughs>
Ale no dokładnie w sensie, no.
Dokładnie Goraszewska.
Goraszewska to wiem gdzie jest, no.
<laughs> Nie wychodź, chodź tu, chodź.
Wychodzę już od niego.
No i mówiłem, kurwa, 16 minut, tyle co mówiłem, więc o co chodzi.
O co chodzi? Króciutko.
Króciutko!
Remcie, dałbyś mi moją torbę i moją wodę, co?
No już.
Nie dawaj mu.
Bo ja muszę tutaj dopalacza sobie zrobić.
To główka boli? Paluszek i główeczka to szkolna wymóweczka.
Podobno, podobno.
Co, Remciu, za ile będziemy?
No już.
Jak to już, jak jeszcze nie już?
To jest tam, gdzie budowa.
Aha.
Więc nie wiem, jak my tam wjedziemy. <laughs>
To nie wjedziemy.
Zobaczymy, czy to po tej stronie, czy po tamtej.
Jesteś na miejscu.
Teoretycznie tu po lewej, nie?
Czekaj.
No gdzieś tu po lewej.
Spróbuj wjechać.
To jest to.
No to dawaj, jedzie.
Ale się nie złamie tak tu, bo on stoi.
Ale nie złamie się.
Przodem nie wiedziesz?
No nie no.
Przepraszam, bo dacie radę odjechać tym, bo my chcemy wjechać tutaj na posesję? Bo gdzie jest do niej brama?
No tutaj trzeba ten.
Tak?
No. Ale tak będzie chuj się łamać to.
No, chcesz, możesz tu stanąć, możesz tu nosić.
Nie no, damy radę.
Dasz radę?
Ten murek jest pierdolony.
U mnie masz dużo miejsca, u mnie masz dużo miejsca, Remek. U mnie masz dużo. U mnie masz pół metra.
Do prawej.
Powiem ci, u mnie pół metra. No i stawaj, czekamy. Trzeba tu wykuć kawałek, dwie te dziury, żeby te tregle wyciągnąć. Rafciu, dasz radę, czy Remek masz?
No nie wiem, no zobaczymy, no spróbuję.
Tak?
Nie wiem, czy Rafciu ci nie będzie lepiej od drugiej strony.
Tam wykuwać?
No oczywiście.
Bezpieczniej na pewno, bo tutaj...
No bezpieczniej i wygodniej. Tak. Tylko w bok.
W tą?
Tak. Tu gdzieś. A nie lepiej ci rozłożyć, Rafciu, tak? Jej? Moim zdaniem bezpieczniej i wygodniej. Stanąć tak. Wal.
Stań jedno, żeby wystawało, to ci powiem. 10 cm, nie, 20 cm w twoje lewo. Uderzyłeś nawet, widzisz, czujesz? Chodź tutaj, ona mi się wydaje, że wyjdzie. Jak staniemy, ty staniesz na drabinie i ją prawo, lewo, to ona powinna wyjść. Franek, stawaj na murek.
Na ten?
Tak.
Gdzie tą drabinę mówisz? Tu?
Tam.
Tu?
No tak, żebyś ją jakoś tu podtrzymywał.
No to jak ją nad tym podtrzymam, to tutaj muszę postawić. Ja tutaj nie postawię. Już to mi się spierdoli. Mnie pociągnie kurwa do dołu, chłopie. Jest ciężar.
Panowie, chodźcie tu, pomóżcie z tą tego, żeby spuścić. Dobra! Panowie, jak tam czekamy na te pasy, to ładujemy to, bo to szkoda czasu. Trochę rurek, jakieś tregle, sam gruby towar.
Czyli jaki?
Grubasek jak ja.
Czyli taki, jaki najbardziej lubimy.
Tak.
Aha, jest gruba.
Dawaj, dawaj.
No musiałem panią przepuścić.
Tak? Ja widziałem co.
Tak.
Zaraz to nagram wszystko i zobaczysz.
Nie jestem takim chamem jak ty.
No, małżonka zobaczy w telewizji.
Niech zobaczy, że jestem dżentelmenem.
No, trochę tego jest. Się nazbierało u nich.
Rurki są poplątane, ale trzeba pomału je wyciągać i damy radę.
Te kalambury.
A ty jak tam, Rafciu, słyszałem, że wczoraj byłeś gdzieś tam na działce i zostawiłeś wszystkie klucze, musiałeś dzisiaj z rana jechać.
A no tak właśnie się przydarzyło.
To co się stało, że zapomniałeś?
Pośpiech, ja zawsze mówię, pośpiech jest pierwszy stopień do pomyłki.
No widzisz?
No i tak się stało.
I najlepszym się zdarza, tak?
Dokładnie. Przy takich remontach pełno będzie rur, zero mosiądzu.
No ciężka.
Zobaczcie widzowie, nawet jest gruba blaszka.
Remigiusz, czy ty musisz tak giąć te rurki?
No właśnie są tragiczne.
Ciężej się układa.
No.
O. Tutaj mamy przykładny sposób.
Bo Remek złośliwość...
Nadcięte złoto złomiarzy jest wyciągnięte, także to jest bardzo fajny sposób. Rury ciężej jest wywieźć mniejszej ilości, żeby duże pieniądze dostać. A takiego mosiądzu jak się z takich rur wyciąga, dobra kasa jest.
A Remciu tą złośliwość to po naszym szefie ma, wiesz? Nauczył się.
Uważaj. Zobacz, zobacz jak ogiął.
No właśnie widziałem, jak zębami chwyta tą rurkę dopiero.
Remek, no nie przestaniemy się lubić, wiesz? O, i tak właśnie Remigiusz. Tak, to jest elegancko.
Rafciu, żeby nie było, że tylko Remek daje ci wygięte. Ja też wygiąłem, bo mi się nudziło. A tu masz to od Mikołaja.
To, tego to trzeba dać odwrotnie.
A jakie w ogóle plany macie panowie na dzisiaj, bo jutro jest wolne. Gdzieś nad wodę jedziecie, grill?
Ja pracuję.
Nie, jutro niedziela, to trzeba ten, jeden dzień odpocząć.
Aha.
Jeden dzień trzeba odpocząć.
No właśnie tak się zastanawiałem, mówię, może gdzieś nad wodę w końcu się pojedzie.
Zobaczymy, czy da radę. Na razie to dawaj je oprzemy tutaj po twojej stronie, po twojej stronie, nie tu.
Trochę. Ale teraz złom to chyba nie drogi, nie?
Oprzemy.
Jak panowie myślicie, ile tam tego było? Moim zdaniem ze 300 kilo na pewno.
To około 300 będzie, bo tam sporo było tych rurek.
No i ciężkie. Teraz tu mam jakieś wannę, pralkę, coś tam, kuchenkę, zmywarkę.
Miksik się zrobił.
Nie, grubas.
Gruba blacha.
Nie mów tak jak Rafał.
No mówię to, co ci powie Rafał.
Nie powie, Rafał nie jest taki.
I się okaże się, czy miałem rację.
Rafał nie jest taki. Tak, Remek?
No.
Rafał nie jest taki.
No.
No. No.
Na.
No.
Na.
No ten tego. Nie zaczynaj, bo łokieć wejdzie. Nie zaczynaj, bo łokieć wejdzie.
Nie można mieć przełożonego. Ty!
Przełożony to zaraz będziesz, ale przez kolano.
Ty, bo słuchaj, jak przełożony...
Ty sobie okruszyłeś zęba, czy nie?
Tak.
No, teraz właśnie zobaczyłem. I powiedz, że to zrobiłeś dzisiaj, jak otwierałeś kanapkę. <laughs> Widziałem ten moment. Mówię, co ono?
Ale już jestem umówiony.
No, to trzeba zrobić.
Ty, jak przełożony terroryzuje podopiecznego, to jest mobbing. A jak podopieczny przełożonego?
No. To też jest mobbing.
Też? Aha.
To wszystko działa w dwie strony. Oczywiście ciężej jest, zazwyczaj jest tak, że ciężej jest udowodnić przełożonemu, że jest mobbingowany, tak? Jest to dużo ciężej stwierdzić, no bo teoretycznie to on ma władzę, tak?
Tak. No wiem.
Ale jak widać można cię szybciutko
No i mamy wszystko nagrane, panie Rafale. Od razu.
przez kolano przełożyć. Tak, Remciu?
No.
No, on dzisiaj tylko no. No, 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 oczy mnie bolą, no.
No. Mnie oczy kurde bolą.
Dobra, dawaj, Remciu.
O. O. O.
Dwa. Powiem tak. Najciężej będzie z tą żeliwną.
No ja.
Nie PKP. Nie jechałeś samochodem.
Tego mosiądzu nie odkręcać?
Zaraz jak chcę.
Poczekaj chwilę.
Co?
Proszę.
A.
Okulary sobie przerzucę.
Daj młoteczek, Remek.
Już, tylko okulary przerzucę tam od razu.
Dobra.
Zobacz w skrzynce z przodu. Tutaj nie ma żadnych narzędzi. Wszystko było do skrzynki chowane. Remciu, i staraj się do skrzynki chować narzędzia z powrotem.
Już masz.
Co jest? Czemu nie chcesz?
Niestety nie dźwigniemy razem, bo to ze 200 kilo, jak nie lepiej. Janek to by dźwignął, ale on nam nie chce pomóc.
Ale mi dałeś młotek? Remcio!
No?
Młotek.
Co, normalne?
No i podsuń się. Szefie, kocham cię.
Ojoj, dziękuję.
Zrobiłem dla ciebie specjalnie. Takie proszę o to serce. O.
No i na wizji powstaje nowa parka. Dobra, to mamy pełne. To dawaj, zaniesiemy. Ja bym ją tam... Albo dobra, dajmy tutaj na razie na bok. Zobaczymy, ile tych wiaderek będziemy mieli. Bo to szkoda teraz wyrzucać na...
Trzeba kluczem odkręcać, bo diaksem tu słabe podejście jest niestety. Nie no, trzeba diaksem jednak, bo bardzo słabe podejście. Bardzo słabe podejście. Trzeba diaksikiem. Tu kawałek już jest. O. No i mosiądzu kawałek jeden. Tu drugi. Gdzieś tu jeszcze trzeci. A, gorące, a!
Trzeba Jasiu z głową.
To nie damy rady jej podnieść? Tą zmywarkę naprzód. Co ty robisz, Remek?
Nic, przestraszyłem się, panie.
Tak musimy dać, żeby to na...
Ja tu chodzę.
Co?
Nie, ja tego nie podniosę tu.
Weź Janek, bo on nie podniesie.
Ty gdzie byłeś, jak jedzenie dawali? Rękawice daj. Dalej, dalej ręce gadżeta. Inspektor Gadżet.
Już, pojechali?
Pojechał.
Poczekaj, poczekaj, postaw to.
Kurczę.
Jeszcze mi drzwi zamknij.
Ja mam jeszcze syfon z przodu. Kurczę.
No.
Ale co?
No mówię, że ciężka.
Ja to powinno się wziąć.
No.
Ładnie powiedziałem na wczoraj.
Pięknie. Zanuciłeś, zaśpiewałeś, powiedziałeś.
Jej, narzucaj się.
Wszystko pięknie.
Teraz wysypywać. Wyrzucaj.
Daj mi pomóc.
Daleko nie, bo tam butle, nie?
Będziesz to wyciągał później.
Chodzi o to, wiesz.
Paka jest 300, czyli paka ma być 300.
A jak nie, to paka 300 to kosztuje. Dobra, odejdź stąd.
Weź bokiem ją postaw.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Powitać.
Panko.
O kurde, jaka dzisiaj sztywna ekipa.
Grubasek. Grubasek. Jedźcie, zrzućcie się z was trzech, dacie radę.
Dobra, ja zaraz podejdę. Na grube tam sobie podjeżdżać, wolne miejsce.
Pojechali. Przejedziesz? Ta pralka tu na bok. Czekaj.
Uważasz?
Nie, jeszcze nie uważam. Teraz uważam. Stają tutaj do boku. Uwaga, bo nogi nie. Cześć Stefan, u nas to nie ma lipy.
Nie ma, nie ma.
Nawet serca, kurde, prezesowi robią.
No.
Widziałeś?
Nie ma nikogo?
Nie.
To na 110. I co to był? Miksik jakiś taki słabiutki.
Nie, to był dobry miksik. Bardzo dobry.
Bardzo dobry. Może bardzo dobry był dla ciebie, dla nas to taki, wiesz.
Bardzo dobry. Po ile, Rafałku?
Aż po 8 paczek, żeby nie było.
No i tyle chciałem. Ty.
To na 110, 888 złociszy. O, 3 ósemki to zawsze to lepsze niż 3 szóstki. Podpisik. 200, 400, 600, 850, 60, 70, 80 i 8.
Dziękuję, Rafałku, bardzo.
Dzięki również.
Miłego weekendu.
Dla was również wszystkiego dobrego.
Do następnego.
Miłego, cześć!
Zarobiłem 880 zł. Dwa punkciki, bardzo piękna dniówka jak na dwa punkty. Widzimy się w następnym odcinku, mordeczki, a wy pamiętajcie, żeby dać łapę w górę, zasubskrybować kanał i napisać w komentarz. Pozdrawiam.